Raz zobaczyć to jak sto razy przeczytać. Dlatego zamiast szkolnych ławek i podręczników pracownicy Muzeum Kultury Ludowej w Węgorzewie proponują lekcje w Parku Etnograficznym nad Węgorapą.
Właśnie rozpoczyna się taki sezon, wiosenny sezon zielonych szkół, różnych wyjazdów edukacyjnych i tym bardziej zapraszamy do skorzystania z naszej oferty lekcji muzealnych, w których przedstawiamy dziedzictwo kulturowe z regionu, przede wszystkim Mazur, ale też sięgamy do całokształtu kulturowego województwa warmińsko-mazurskiego, także ziem, z, z których pochodzą nasi przodkowie, wśród których są między innymi mieszkańcy dawnych Kresów drugiej Rzeczypospolitej.
Szkoły, przedszkola i inne grupy, które chcą wziąć udział w lekcjach muzealnych, mogą wybrać spośród czterech obszarów tematycznych, takich jak historia, archeologia, etnografia czy dziedzictwo kulturowe. W ofercie jest także sześć warsztatów muzealnych, podczas których uczestnicy oglądają z bliska eksponaty związane z tematem zajęć i mają okazję wykonać pracę plastyczną, używając metod i narzędzi z danej epoki historycznej.
Jednym z takich zajęć czy zagadnień, które badam, jest folklor mazurski związany z podaniami, z baśniami, legendami. Także tutaj w trakcie takich zajęć też przedstawiamy demonologię mazurską, schematy czy prawa, które rządzą bajkami, czym bajka różni się na przykład od podania czy legendy. I jednocześnie też wyczulamy dzieci na to, że z pozoru błahe opowiastki niosą duży walor kulturowy i wcale to nie jest takie śmieszne i nie jest tylko dla małych dzieci, ale niesie ze sobą duży walor poznawczy, który pozwala się lepiej identyfikować z regionem. Ale też oprócz takich zajęć bardziej mówionych mamy też zajęcia związane z rozpoznawaniem czy z poznawaniem zabytków archeologicznych. Tutaj przedstawiamy, dajemy dosłownie do ręki fragmenty naczyń ceramicznych sprzed wieków. Dzieci mogą zapoznać się też z różnego rodzaju replikami, czy to paciorków szklanych, czy różnego rodzaju ozdób. Tutaj między innymi taką bardzo specyficzną i rzadką zapinkę w kształcie szczypiec, która była importowana z, z, na tereny ówczesnej Europy barbarzyńskiej. I to akurat zabytek jest z okresu wpływów rzymskich, natomiast tutaj obok też zapinka do, do spinania szat, tyle że już Wczesnośredniowieczna, tak zwana zapinka podkowiasta.
Podczas takich zajęć uczestnicy mogą dosłownie dotknąć historii. Lekcje archeologiczne obejmują okres od epoki kamienia po początek dziewiętnastego wieku. Wszystkie te eksponaty zostały odnalezione w Węgorzewie lub jego okolicach.
Też sobie czasami żartujemy, że jak archeolog głęboko kopie, to czasami do, do piekła się dokopuje. I tutaj właśnie jest przykład, że się łapie takiego diabła za y, rogi i mu się czasami te rogi złamią. Natomiast prozaicznie są to nóżki od tak zwanych naczyń y, określanych patelniami albo właśnie trójnóżkami, które właśnie y, forma czerepu spoczywała na trzech takich nóżkach.
Tym, których najbardziej interesują dzieje miasta, pracownicy Muzeum Kultury Ludowej proponują historyczny spacer po Węgorzewie. Na taką wycieczkę, jak i na warsztaty i lekcje muzealne, trzeba umówić się telefonicznie. Numer i wszelkie szczegóły znajdziemy na stronie internetowej placówki.
Kiedyś była właśnie wycieczka, przyjechała.